Wzgórze zamkowe w Budapeszcie jest jednym z jego charakterystycznych punktów widocznych z daleka. Wielowiekowa siedziba królów węgierskich od zawsze dominowała nad Budą, przytłaczając swoim ciężarem południową część wzgórza. Dziś jest jedną z największych atrakcji turystycznych miasta. Budowlę wzniesiono w celach obronnych w połowie trzynastego wieku, tuż po najazdach tatarskich. Jednak dopiero na przełomie czternastego i piętnastego wieku, za panowania Zygmunta Luksemburczyka, późniejszego cesarza Niemiec, zaczęła ona pełnić funkcję stałej siedziby królewskiej. Po zajęciu Budy przez Imperium Osmańskie Turcy urządzili w nim arsenał, którego wybuch w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku kompletnie zniszczył budynek. Późniejsi habsburscy królowie Węgier nie byli zainteresowani przeprowadzką do na wpół zrujnowanego miasta. Dopiero w osiemnastym wieku cesarz Karol szósty i cesarzowa Maria Teresa zbudowali w tym miejscu nowy, okazały barokowy pałac. Górujący nad miastem zamek nie zdradza destrukcji z czasów drugiej wojny światowej, kiedy to wojska hitlerowskie zamieniły go w bastion, wściekle broniony przed Armią Czerwoną. Na wzgórze zamkowe możemy dojechać za pomocą kolejki Siklo. Została ona zbudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, aby pracujący na dworze królewskim mieszkańcy Budapesztu nie tracili czasu na codzienne wspinanie się do pracy. Wagoniki są napędzane elektrycznie. Noszą imiona Margit i Gellert.
Chętnych do przejażdżki zabytkową kolejką jest dość dużo, zwłaszcza w sezonie. Dlatego, aby uniknąć tłumów, można wybrać się na wzgórze zamkowe piechotą. Będziemy wtedy mieli okazję do bliższego przyjrzenia się zachowanym średniowiecznym fortyfikacjom. Przed głównym wejściem na zamek stoi pomnik księcia Eugeniusza Sabaudzkiego, wybitnego generała armii habsburskiej, który dowodził wyzwalaniem Budapesztu z rąk Turków. Na szczycie dwubiegowych schodów widnieje sylwetka Turala, mitycznego ptaka z gatunku orłów, z mieczem w szponach. Wedle legendy gigantyczne ptaszysko poprowadziło plemię Madziarów na Nizinę Węgierską, dając początek ich państwowości. Tuż przy wejściu do pałacu prezydenckiego Sándora stoi dwóch wartowników. Mają na sobie galowe mundury, na głowie charakterystyczne czapki, na nosie noszą okulary przeciwsłoneczne. Dowódca Straży Prezydenckiej prowadzi dwóch żołnierzy do przejęcia warty. W tle dobosz wybija rytm marszu na bębenku. Defiladowym krokiem podchodzą do wartowników. Uroczysta zmiana warty odbywa się o każdej pełnej godzinie, między dziewiątą a siedemnastą. Następują efektowne popisy z bronią. Wartownicy przekazują ją sobie, wymachują oraz wykonują z nią różne akrobacje. Dowódca szablą wydaje rozkaz zmiany warty. Dopiero wtedy strażnicy pełniący wartę mogą opuścić swoje dotychczasowe stanowisko i udają się z powrotem z dowódcą do pałacu. Zmiana warty jest jedną z atrakcji wyczekiwanych przez turystów odwiedzających wzgórze zamkowe.
Będąc na wzgórzu, warto odbić w bok, w jedną z wielu zabytkowych uliczek. Wszystkie są połączone wąskimi przecznicami. Wszystkie też odznaczają się swoistym urokiem. Niskie, kolorowe kamienice stanowią nieoficjalną starówkę Budy wraz z licznymi restauracjami i piwiarniami. Na tle tej niskiej zabudowy wyróżnia się gmach Narodowego Muzeum Węgier, zawierającego zapisy tysiącletniej historii naszych bratanków. Tak jak wiele budapesztańskich zabytków, również i Zamek Królewski jest świetnie oświetlony w nocy. Zamek warto odwiedzić, by zobaczyć bogatą węgierską historię. Jest doceniony nie tylko w kraju, ale i na świecie. Wraz z całym wzgórzem zamkowym jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zamek Królewski jest niezwykle ważnym miejscem w sercach Węgrów. Jest symbolem ich dumnej przeszłości i bogatej historii.